Cześć, witajcie. Zanim vlog o programach do pisania scenariuszy, jeszcze mały suplement do poprzedniego vloga o programach w ogóle do pisania y, różnych rzeczy, powieści, treatmentów, notatek. Ten vlog, jeżeli nie widzieliście, gdzieś tu się wyświetla. Y, mianowicie odkryłem ostatnio jeszcze jeden program, y, który dopiero testuję, dlatego nie dałem go w tamtym vlogu, ale jednak stwierdziłem, że należy się taki suplement i chciałbym się z Wami podzielić, bo aspiruję do najlepszego z tych wszystkich programów. Myślę, że na równi z Ulyssesem, choć na razie planuję używać obu, bo jest taka możliwość synchronizowania tych notatek w Markdownie w ten sposób, że z jednego folderu raz możemy otworzyć tym programem, a drugi raz tamtym. Trochę tak jak niektóre pliki Worda można otworzyć Wordem, Pages albo OpenOffice'em. Tak samo Markdowny można otwierać różnymi programami, ale ten, o którym chcę Wam tutaj powiedzieć, myślę, że pozamiatał i chyba przerzucę się głównie na niego. Chodzi mianowicie o program Obsidian, który w przeciwieństwie do programów, o których mówiłem wtedy, jest nie tylko na macOSa, ale także na Windowsa. I jest to program zupełnie darmowy, także nic tylko używać. A czemu jest taki zajebisty? A mianowicie dlatego, że jako chyba jedyny ma możliwość łączenia notatek i pokazywania ich w grafie. Do czego to może być przydatne? No cóż, o tym powiem na końcu. Na razie zobaczcie sobie, jak wygląda ten program. Przejdźmy teraz na pulpit i pokażę kilka podstawowych funkcji i jak to tylko wygląda. Nie będę tego omawiał szerzej, ponieważ dopiero ten program testuję. Także zapraszam. Uruchamiam program Obsidian, który też czyta pliki Markdowna, a jednocześnie może linkować te pliki. Widziałem, że I A Writer też ma tą funkcję linkowania, ale jednak tutaj są też, są też dodatkowe pluginy. No więc ja tutaj na przykład sobie spisuję jakieś notatki, tu jakieś filmy, które widziałem. Tu mogę też robić sobie hasztagi, mogę dodawać zdjęcia, no takie bajery. Oczywiście to też działa tak, że mi podświetla, akurat mam ustawione, że mi podświetla akapit jako dodatkowy plugin, to jest wybrane. Natomiast niebywałe w tym programie jest to, że każda z tych notatek może być podlinkowana do innej i tak na przykład tu mam podlinkowane do, do tego typu notatek ta, te notatki i to potem można też wyświetlić w takim oto grafie. I tutaj są wszystkie moje notatki, które mają gdzieś tam podlinkowane, tak? Tu na przykład jest reading list, nie? Wszystkie tytuły z mojej reading list. No i to jest bania, to jest bania, to jest, tak jak powiedziałem, to jest już na inny odcinek. Natomiast jakby idea jest bardzo podobna do pisania w tamtych programach. Obsidian pozamiatał, nawet się zastanawiam, czy nie przejść z, z Ulyssesa na Obsidiana, tym bardziej, że coraz częściej ostatnio też korzystam z Windowsa. No i jak widzicie, ten program rzeczywiście pozamiatał. No nie ma chyba innego tak dobrego i w Markdownie, który umożliwia łączenie notatek i pokazywanie ich w grafie. Ale po co nam takie łączenie notatek i pokazywanie w grafie? Otóż przydaje się na przykład do metody, która się nazywa Zettelkasten. I to jest metoda niebywała, mianowicie mm, to jest jakby tworzenie własnego nowe, drugiego mózgu cyfrowego w tej metodzie, która już jest sprzed pięćdziesięciu bodajże lat, no sprzed kilkudziesięciu, bo nie chcę teraz kłamać sprzed ilu, i stworzył ją niemiecki naukowiec, który miał właśnie taką mm, szafę z notatkami i każdą notatkę jakby zapisywał na osobnych tego typu, wiecie, fiszkach, jak można sobie wyobrazić, tak? I potem pisał numer referencyjny danej fiszki i każda z tych fiszek była zlinkowana ze sobą. I tak zapisywał rzeczy, które czyta czy ogląda. Ale nie chcę się o tym rozwodzić, słuchajcie, bo jeszcze zgłębiam ten temat dopiero. Jeżeli chcecie, żebym nagrał o tym osobny odcinek, o użyciu programu Obsidian, ale też połączeniu z metodą Zettelkasten, czy z metodą właśnie e, tworzenia notatek linkowanych, które umożliwiają stworzenie tak naprawdę połączeń, tak jak właśnie w mózgu, bo o to chodzi też w tej metodzie. Innymi słowy, zapisujemy pewne rzeczy po to, żeby łączyć z innymi, a potem tworzyć z tego treści i tak dalej. Gość, który stworzył tą metodę, napisał około sześćdziesięciu książek naukowych, co jest niebywałym osiągnięciem, nikt tego nie dokonał. Także jeżeli chcecie, żebym zrobił o tym osobny odcinek, dajcie łapkę w górę. Jeżeli uzbieram około pięćdziesięciu łapek w górę, myślę, że taki odcinek powstanie niebawem. No a co? A w następnym odcinku wreszcie przejdę do tych programów do pisania scenariuszy, dlatego zapraszam, żebyście zasubskrybowali ten kanał. No i jeżeli któryś z tych programów Was zainteresował i czujecie niedosyt, no a nie ma jeszcze pięćdziesięciu łapek, więc, więc nie będzie jak naj, tak, tak szybko nowego vloga, to można też umówić się ze mną na konsultację. Zapraszam na blogu notatnik reżysera kropka p l. Tam jest zakładka Pracuj ze mną i są konsultacje, które możecie ze mną odbyć i mogę przejść z wami po tych wszystkich programach, także po Obsidianie, bo już dużo wiem, tylko po prostu nie czuję się gotowy, żeby to nagrać, ale jeżeli chcecie, żebym wam pokazał feature'y i, i opcje, to zapraszam. Tak samo jeśli chodzi o inne programy. Zapraszam na konsultacje także, nie tylko scenariuszowe, ale także odnośnie tych narzędzi, o których tutaj mówię. No i co? I zapraszam też na y, Tak naprawdę do otrzymania zniżki dwadzieścia procent na mojego e-booka, którego właśnie piszę. Jest to poradnik pisania scenariuszy w pigułce, bez pigułki. Można też zapisać się właśnie na moim blogu, jest tam odnośnik, ale też na stronie poradnik kropka notatnik reżysera kropka p l. Jest to taki landing page. Każdy, kto się zapisze, otrzymuje dwadzieścia procent zniżki. Jeżeli już nie jesteście w moim newsletterze, nie musicie zapis-, się zapisywać. To jest informacja dla tych, którzy chcieliby dołączyć do tej społeczności. No i dziękuję Wam bardzo. Jeszcze raz proszę o subskrypcję i pamiętajcie, dajcie łapkę w górę, to będzie więcej o programie Obsidian. Trzymajcie się i do zobaczenia do następnego. W następnym odcinku programy do pisania scenariuszy tradycyjne. Warto być na tym kanale, zapraszam i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć!